Jak się obiera?
Olka nie, Olka tak 23.
Mam takie pytanie. Jesteśmy w połowie wyjazdu mniej więcej. Jak się Państwu podoba? Nie mówię o Barcelonie, tylko ogólnie całokształt.
Podoba się.
Podoba się, tak?
Bardzo mi się podoba. Nie myślałem, że będzie aż tak fajnie. Jakbym wiedział, że będzie aż tak fajnie, to bym jeszcze bardziej chciał tu być, ale tak się okazało, że już tu jesteśmy i nie chcemy wracać do Polski. Pozdrawiam rodziców, kolegów z pracy. Dobra, żartuję. Nie, jest super.
Chciałam powiedzieć, że ja nie wiem, co oni biorą, ale ja też to chcę.
Jest w lodówce.
Dobra.
Czyli Pani Agnieszce nie tak średnio się podoba, tak?
Nie, bardzo mi się podoba, towarzystwo mi się bardzo podoba.
Towarzystwo tak dobrze dobrane, tak? Czy jakieś zażalenie do organizatorów?
Bardzo dobrze. Nie, na razie jeszcze nie.
Na razie jeszcze nie.
Listę dostaniecie po wyjeździe.
Dziękuję serdecznie, zobacz. O.
Ja mam zastrzeżenia takie, że jest za mało piwa i sangrii, tak?
Tak, zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Tak.
Ale to jest wyjazd rolkowo-sportowy, proszę.
Było obiecywane, że to nie jest obóz koncentracyjny i obóz przetrwania, a tutaj tak, i karny.
Zabraniają nam
Dokładnie.
Co zabraniają?
Napoić się sangrią.
Opowiedz, co robiłaś rano, do czego cię
Ja rano chciałam powiedzieć, nie jestem w pracy, a kazano mi pracować.
Naprawdę kto?
Mamy trasę ze
Alguna vez, no importa si no vienes conmigo. Este viaje.
This part, I think, look, big samosa and little hot. Try. If you don't like it, money, but try good.
Can you try, Liwoszka?
Oscar.
Liwoszka, say something.
Very, very good. Very, very Bosca is
Trochę tłuste.
Tłuste?
Jak to u nich takie rzeczy, nie?
Jak tłuste, to ja chcę.
W głębokim tłuszczu.
No to spróbuję.
Wyciągamy się, no.
Podziwiajcie widoki na górze. Krzysia, teraz tak.
Mam już wszystko w życiu.
Dziękuję. Wyżej. Dobrze. Pięknie. Poślizgnąłem się. Mamy to!
Mami shark, tu, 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 mami shark, tu, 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 mami shark.
Refleksje.
Same refleksje.
Same refleksje. Wspaniale było, dziękujemy, proszę pana.
Ona, ja nie chcę wracać.
On nie chce wracać, on już płakał przed chwilą.
Naprawdę?
Także ja widziałam, ja mu łzy ocierałam.
Ja Jednego oka płaczę.
rękawem, o tak.
Czyli zadowoleni jesteście Państwo, Tak?
Bardzo.
Dobrze.
Wróciliśmy
Tato, zabierzesz nas jeszcze kiedyś?
Tak. Pani Beato, czy zadowolona jest Pani z wyjazdu? Tak?
Oczywiście.
Tak? Dobrze, dziękujemy serdecznie. Zadowolony jest Pan z wyjazdu?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Instruktorzy się tak spisali, mogli troszkę być bardziej aktywni.
Instruktorzy słabi.
Tak słabi instruktorzy. Czyli Zmienilibyście instruktorów, tak?
Instruktorzy słabi. tak, zgadzam się.
Ja dalej nie umiem na jednej nodze jeździć. Jak nie umiałam przed wyjazdem, tak dalej nie umiem jeździć na jednej nodze.
A ja nie mam refleksji, mi się po prostu podobało.
Nie masz refleksji. A tu jeszcze taka.